Siedzi. O kurde, ty. Ładna ryba jest. <laughs> Zostawiłem na dnie, wiesz? Ale jak chodzi, ty. Zobaczcie, no, na tradycyjnym tutaj są te ryby. Tylko że to pod nami wszystko, nie? Co było? Siedzi. Siedzi znowu, no. <laughs> Patrz, zobacz, jak Darek dochodzi, patrz ty. Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Mistrall Fishing. Więc zabiorę Was dzisiaj na wyprawę, na łowienie białorybu, przetestować nasz nowy kijek Nautilio. Wziąłem sobie dzisiaj wersję do 2,5 gramów od 0,3, więc spróbujemy Cię połowić na bardzo, bardzo drobne przynęty. Tak jak widzicie tutaj dosłownie murmyszka, mikroprzynęty i super zabawa z białorybem. Chciałem wziąć kijek do 1,5 gramów, ale niestety <laughs> został sprzedany. Wszystkie wykupiliście, ale przetestujemy do 2,5 gramów, powinien też spokojnie dać radę. No i co? Oczywiście pamiętajcie zostawić łapę w górę i komentarz. Czy wy lubicie łowić białoryb, czy łowiliście kiedyś? A jak nie, to co? To spróbujcie. No co? Płyniemy i widzimy się już, mam nadzieję, przy jakichś rybkach. Na razie! Łódeczka jest, jest Dareczek. I dzisiaj są wędki super ultra light do 2,5 grama moja i Darka do 2 gramów, więc 2,5 i 2 gramy i zobaczymy, czy da się na takie wędki coś połowić. Ale jest pięknie. Cudownie, ale woda, ty, brudna, nie? Dosyć brudna, no. I tutaj właśnie Nautilio do 2,5 gramów. Ikona 20, będziemy cisnąć.
Tak jest. Więc co, takie malutkie haczyczki z główkami 0,35 mm.
Dobra. Jak już tam
Przynęty. To są przynęty, zobaczcie. <laughs> Kurde, maleńkie. Zobaczymy, co to się będzie działo. Sami jesteśmy ciekawi. Ojej, o, zobacz, to fajnie chodzi, ty patrz, zobacz, patrz. Cyk, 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 cyk.
widać dobrze, no.
Cyk, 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 z opadu. A jak się tym rzuca? Hop.
Nawet nie widać, gdzie to spada.
Z 10 metrów, kurde. 0,8 metra wody tu jest, nie? No na pewno trzeba, wiesz, nawinąć te żyłki ekstremalnie po prostu do krańca, żeby po prostu nic nie, bo to po prostu nic nie waży.
Żeby do zera było prawie.
Łowi się po prostu na takie maleńkie przynęty, takie lekkie, że to jest szok po prostu. Rzut normalnie czekamy, aż opadnie. Opadnie, jak można mówić to w ogóle o opadzie, nie? Okolice teraz takich trzcinek. Zobaczymy, czy coś tutaj mieszka. Ale opad jest jakiś tam tej przynęty, nie? Zobacz, cyk, cyk, cyk.
No nie, zobacz, patrz.
Tak.
No, już ty zobacz, moja patrz.
No, no. A twoja wienie takim sprzętem to jedynie jak po prostu nie ma wiatru, nie? Żeby cokolwiek czuć, tak?
Jeszcze tylko rób. Wiesz.
Paluszkiem pukasz, nie? Cały czas pomalutku zwijać i paluszkiem ruszać, żeby ona cały czas pracowała, nie? Ma za mocno tak palcem to tylko pukaj, wiesz?
Delikatniej?
Tak, o, tak. Tylko palcem pukaj tu, w ten. O, tak. I tylko zwijasz wtedy, o tak. No dokładnie tak. Widzisz? I przez to, że ten czubek do tych wędek jest taki bardzo delikatny, to przynęta już animuje się, nie?
Muszę zobaczyć.
Cholera wiesz, już opadło czy nie? Ty, jest ryba. <laughs> Patrz, zobacz jak to chodzi, ty. Zobaczcie jak to chodzi. Co to jest? O, ale chodzi, ty. Patrz, patrz jak to chodzi, ty.
Kleń!
Nie.
Ty klenia złowił.
Kleń, no. <laughs> Pierwszy kleń.
Ale cyrk.
No.
Klenik mały, no czerwona płetwa, ewidentnie.
A bo jazie. <laughs> Darek działa. <laughs> Ale jak pochodziło to, ty. Opad pierwszego. Pierwszy opad od razu już była. Nie? No to jest pierwsza ryba. Jeł. <laughs> Ale jak to chodziło, ty. Kurde. Zabawa. Ale wędka szybka, tak amortyzowała tak fajnie, tak pyk, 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 pyk. Te strzały. No, klenia ani jazia nigdy nie złowiłem, powiem ci tutaj, wiesz?
Ja złowiłem.
To wiesz? Ja nie.
Na tej swojej wąskiej jak dzieciak był też.
A, ale tutaj, tutaj, tu.
Co to za płoć? Nie, tu nigdy.
A ja mówię tutaj, nie? Ja na Wiśle łowiłem, to tak, ale... No i tu już są ryby na echo jakieś głębiej. Ale ty, pierwszy opad, tak.
A myślałeś, że zaczep, co?
Pierwszy opad, mówię, kurde, pociągał, ale... Mówię, ciśnie, nie? <laughs> Ale cieszę się jak dziecko, ci powiem. No, cieszę się jak z szczupaka wielkiego, tak.
No wiem.
Zestaw, który zabrałem z sobą na dzisiejsze łowienie, to jest wędka patyczek, tak jak widzicie, Nautilio do 2,5 gramów. Mamy też wersję do 1,5 gramów i do 5 gramów, ale niestety do 1,5 gramów została sprzedana. Wykupiliście całą, więc muszę czekać na dostawę. Do tego żyłeczka 0,10, bardzo, bardzo cieniusio, ale potrzeba, żeby rzucać takimi malutkimi przynętami jak takie właśnie mikro przynętki, mikrotanty, które ważą 0,4 do pół gramów. I uzbrojony to mam w kołowrotek Mistrall Kona. Tak jak widzicie, piękny design w takim słoneczku się mieni. 0,2 i tak jak widzicie, pięknie tą wędeczkę wyważa, więc fajny zestawik, niedrogi, do połowu białorybu. I co? Mam nadzieję go sprawdzić dla Was już przy jakichś rybkach.
O, tu się coś spławiło teraz. Zobaczcie, no, na tradycyjnym tutaj są te ryby. Tylko że to pod nami wszystko, nie? Co było? Siedzi. Siedzi znowu, no. <laughs> Patrz, zobacz jak Darek dochodzi, patrz ty. Ale jak? Ojejka ty. Jaka zabawa.
Nie, ale idzie pięknie.
Jaka zabawa ty.
Ty, jaki kleń jest następny.
Co to jest znowu kleń? Boleń, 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 no.
Boleń.
<laughs> Jaka zabawa, chłopie, ty. Jaka jazda, boleń. Ale jak chodzi wędka, ty, patrz.
Bolek, Bolek, no.
Jaka zabawa.
No i co teraz?
No mały podbieraczek, no co no.
No bo w wodzie został.
No, czekaj. <laughs> Druga ryba na ultralighta.
Musisz mnie bardziej chyba podszkolić.
Zobaczcie. Ale ty jak zastaw, Darek, zobacz.
Zeżar całość, no. No to jest branie, nie?
Przynęta cała zeżarta, nie?
Że wiesz.
Tak, tak. Siedzi, siedzi. <laughs> Ale chodzi.
Ale brzdączyk jakiś, ty.
Jest zabawa?
Ja pierdzielę, jak ciśnie, ty.
Jak ciśnie, jak chodzi, ty.
Krop chyba.
Nie, kleń znowu, kleń, kleń.
Klej.
No i co? Są ryby? Jaka zabawa, co?
Ale piękny. Za górną wargę, zobacz, jak zapięty pięknie.
Tak. 25 cm boleń, a tutaj Darek kleń. <laughs> Działa, nie? <laughs> Kurde, jaka zabawa, ty. Masz też już wiarę, że można tak połowić?
Da się, to zabawa jest. Wędka z pałą wygięta.
<laughs> Pod taką rybą, a wiesz jak to siądzie taki karaś z 40 centów, to to się będzie działo, nie? I klenie nigdy nie idzie u nas łowić na spinning kleni. Nigdy po prostu. Ja nie złowiłem nigdy tyle, co ja tutaj łowię na rzece. Wpuszczają niby te klenie, ale nie idzie tego złowić, bo to...
Czyli one są.
Tak, są po prostu, ale to są takie nieduże. Widzisz, że na spinning, na zwykłe przynęty spinningowe to nie idzie to takich ryb złowić. Bo takiego bolenia, no to może i byś złowi na jakąś tantkę, ale to jest też wspaniałe dla dzieci po prostu, wiesz, po prostu
No mój Antek to wiesz, on chciał, wiesz, weźmiesz mnie, mówię.
tak jak jesteś gdzieś sobie, wiesz, no na wczasach, tak?
Tak.
Nie ma tych rybek. Dzieciak chciałby sobie połowić pomostu, tak?
To takie, wiesz, 10-centymetrowe okonki będzie łowił tym.
Tak, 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 tak.
Bo one nawet na te większe gumki okoniowe one nie wezmą.
Wszystko, wszystko, no. No. No wiele osób też, powiem ci później, nie chce się bawić ze spławikiem, tylko się bawi właśnie w to, nie? Taka nowa metoda łowienia, wiesz.
Więc jeśli chodzi o warunki, to jak najbardziej tak można łowić, ale taki wiatr to maks, nie? Przy większej wichurze to wiesz, nie da rady, nie? Bo nie da rady. Jest. O. <laughs> Niedużego coś. Ale pięknie. Pięknie, co to? Boleń chyba znowu. Nie, czy krąp? <laughs> Ale jak chodzi. Krąp! Krąpia mamy.
Krąpisko?
Krąp, patrz jak się wbije wędka wygina, zobaczcie to.
Wiesz, żeś go podniósł tak odważnie.
No wędka, ta żyłka ma do kilograma. Ale mogę pokazać tutaj widzom, <laughs> jak to pięknie się ugina. <laughs> Zobacz, ona ma szczyt, nie? Ona ma szczyt, który się kładzie, ale później ma tam mocy jeszcze troszkę, nie?
Ładnie, no. Jest siły, no.
Tutaj jakby jest ten rdzeń, tak, tak, tak.
Ten flak taki, nie?
I to taki zjadliwy Darek, ten krąp.
Kurde, na kotlety.
Na kotlety go. Czwarta ryba.
Mój tata by się ucieszył.
<laughs> I co ja to tam złowiłem cię? Klenia, bolenia i krumpia.
Bolenie i kropia. Trzy gatunki już masz.
<laughs> No i to jest fajne w takim łowieniu, nie? Tutaj po prostu nigdy nie wiemy, co nam weźmie, tak? No bo jak wiesz, łowisz na spinning, no to co?
No to tak, no.
Może nam wziąć szczupak, okoń u nas, tak?
No.
No i raczej nic więcej, tak? Nie łowimy.
No tak,
Jakiś tam w przypadku boleń, tak?
ale też tak naprawdę jak pójdziesz na szczupaka, no to ten olej ci się, ten okoń ci się raczej nie trafi, no bo jak rzucasz
Rzadko, nie? Tak, tak.
<laughs> 15 centymetrów przynętą, no to...
15, tak. 15 centów, tak. A tutaj łowimy przynętą taką maleńką.
A tu cię może zaskoczyć, nie?
Teraz taką muszkę łowię i założyłem tutaj ochotkę taką, wiesz?
Aha.
Na to, nie?
No to tych małych
Siedzi znowu. O kurde, był, ty, spadł. Spadł, no. Siedzi. O kurde, ty. Ładna ryba jest. <laughs> Zostawiłem, nawet nie wiesz? Ale jak chodzi, ty. Padar.
Płoć dobra będzie, zobaczysz.
Nie, krąp chyba. Waleczny krąp.
Wściekła płoć.
<laughs> Ciekły. Nie, płoć, ty.
Wściekła płoć.
Płoć piękna. Wow. Ja cię sunę, ty.
Ale widzisz, ale trafiłeś chyba w tą przynętkę dobrą, co?
Ja. Nie wiem, no taka cięższa trochę i tak przy dnie ją staram się trzymać, wiesz? Ale to pochodziło, ale zabawa.
Czyli mam już czwarty gatunek. Boleń, krąp, kleń i płoć.
No powiem ci, nie próżnujesz.
20 centów płoć, nie?
No ale to fale, fajna.
No. O, na taką tutaj przynętę. I zobacz.
Jakiś ogonek taki, no.
Ochoteczka taka. I taka tutaj muszka taka, ala wiesz? Już 5 ryb złowionych. I byś powiedział, że w wieku 40, no kilku lat będziesz się tak bawił? Jak dziecko się cieszył z takiej płotki?
No nie. Zabawa. A ja takie kopyto założę.
No tam są właśnie, no. Ty siedzi znowu.
Ale mniejsze coś.
No. Siedzi znowu, mniejsza, mniejszego. O ty! Jo, ale zrobił ty odjazd. Ole! Ole, ole! O kurde, jak to chodzi.
Ożył, co?
Ożyło, ożyło, no, ożyło. Krump, waleczny krump znowu.
Wściekły krąp, dobra, wiesz, na wyrwę.
Wściekły krump. Na klatę go biorę. <laughs> Ale dzisiaj łowimy. Może załóż tu tą ochotkę sobie.
No zaraz zobaczę, ale właśnie wiesz.
Czerwoną. Rzut za rzutem, piękne ryby. Ale to jest zabawa, ty. Uff, emocje jak na rybach, Darek. Siedzi.
O.
<laughs> Piękne to jest. Piękne to jest. Krąp chyba, tak mi się obstawiał na krąpia.
Gdzie na krąpia?
Bo nie jest waleczny. O, koń, kolejny gatunek!
Okoń.
Czyli jest tak, że łowimy wszystkie gatunki.
No.
Wszystko po prostu. Który to jest gatunek już? Czwarty czy piąty? Okoń, kleń, boleń, krąp, płotka. 5 gatunków. 5 gatunków ryb złowionych na białe. Co ty powiesz ty? Wszystko, po prostu idzie złowić wszystko. Krąpia, płotkę, wszystko te. Wszystko.
No ale jest zabawa. To weźmy na tą wędeczkę.
No i druga sprawa, że te patyczki teraz dostępne dla każdego. 130-150 zł za wędkę. Do tego piękny kołowrotek, tutaj jest Kona. W ogóle ten kołowrotek tak wygląda, Darek, zobacz.
No.
Za jakieś, wiesz, za jakieś grube naprawdę pieniądze, za 2000, nie? To kołowrotek też za 140-150 zł. Kręci pięknie. Sprzęt już dla każdego, tak? Młodzież sobie może kupić i się bawić, nie? Siedzi.
Siedzi! Okoń! Znowu okoń! Ale się dzieje! Już nie, już straciłem rachubę, ile dzisiaj tych ryb złowiłem, Darek. Też masz? Kurde ty.
O, jak łuje. Łódkę
Ale pięknie, pod łódkę, zaraz silnik dziobowy wejdzie, Darek. Uważaj, bo ci obetnie. Ale pięknie, ale chodzi.
Ty. O, to będzie największa moja.
No, pięknie chodzi, co?
Płoć będzie ładna.
Płoć?
Tak myślę, bo to...
Krąp, ty, ale krąp! <laughs> Jaki krąp gigant! Krąp gigant, ty! Złowi krąpia giganta. Czekaj, na podbieraki ci wezmę. Ty, Japonka to jest. Nie, czy krąp?
Nie, krąp.
Czekaj, ja ci to wezmę, no. Krąp czy Japonka?
Krąp taki, zobacz.
Ale jaki ty! Jaki krąp! <laughs> 25 centów, ty.
Aż mi wypluł moją dociążkę.
No. To, ale pochodziło, co? <laughs> I na choteczkę jedną, kurde. A sieci. Ale uderzenie było.
O, wyżarło.
Będzie waleczny krąp. I okoń!
O koń, ale
<laughs> Ale uderzenie było. <laughs> To okoń 10 centymetrów.
Ale też chyba z podłódki, co?
No, wszedł, nie? Ale tak walnął mi. Potężne branie.
Wściekłe.
Wściekły okoń potężny. No to dobra. Zobaczyliście pierwsze łowienie na Nautilio moją do 2,5 gramów, ale są też wersje do 1,5 grama, ale niestety nam się sprzedały i nawet nie miałem jakiej przetestować. Ale kolega Bartek, zaraz zobaczycie, udało mu się kupić taką wędeczkę. A teraz zobaczcie w kolejnym dniu, jak ta do 1,5 gramów wykałaczka dawała sobie radę. Gdzieś to powinno być widać, że one się pławią, nie? Choć to jest lekko, lekko się marszczy. Jest pierwsza ryba?
No, tak ładnie chodzi, zobacz.
Krump!
Krąg.
<laughs> No i teraz nie ma podnoszenia, nawet to takiego krąpia.
O Jezu. No, ale pierwsza, czwarty rzut w sumie.
No widzisz, można łowić?
Można. Ładnie zaciągnął oczek.
I w wysypce cały.
Tak? No. Ale strzelił.
No jak?
Kurde, no. No na płytkim siedzi, nie? Co wiesz? Masz coś małego?
No. O losie, nawet takie płotki.
<laughs> No tak, co ty myślisz? No, płoteczki, nie?
<laughs>
To dzisiaj nałowisz lepiej niż na spinning. Lepiej niż normalnie. O, ja też mam coś. A ja mam okonka, patrz.
Okonia. <laughs>
<laughs> Waga ciężka, kurde.
Waga ciężka.
Ale jak wziął, jak wściekły. <laughs> Tutaj nie ma. Tu wszystko bierze. No, to są może tutaj.
Mhm.
O, krąpik. O, teraz kurde to jest walka, ale się wędka ugina.
O.
Ty hamulec trochę popuść, ty nic hamulca nie masz opuszczonego. Co to ma znaczyć?
Leszczyk.
Takie ryby? O, patrz, leszczyk, no.
Leszczyk. Leszczyk. A. Proszę Państwa, pierwszy w tym sezonie.
Tak.
Ale jak zażarty ładnie. Hopa, hopa, kolego.
Fachowiec się robisz, kurde, wiesz? Patrz.
Cia.
I Bartek ma taki sam zestaw jak ja, to też konę 20, tylko że udało mu się dorwać tą wędeczkę do 1,5 gramów. <laughs> A mi niestety nie. I co, jak wrażenia z ściągnięcia?
Tak delikatna. No jest daje, daje, daje.
Daje, nie? No.
Frajda jest niesamowita. W porównaniu z normalnym wędkowaniem okoniowym to jest niebo a ziemia.
No.
Zabawa jest. O.
Masz coś, ładna płoć jest piękna, wzdręga. Wzdręgę masz, ale pięknie walczy, ty, o, ale teraz to jest walka, co? Piękna wzdręga, no. O, ale piękna. Tam podbierak jest jak coś, trzymaj.
Nie, nie wydało się.
Piękna, no. No to po to tu przypłynęliśmy, są wzdręgi, no.
Aha. Ale już ją szczupak kaleczy.
Piękna jest, no. Ale piękna złota rybka.
No.
Przepiękna, no.
Śliczna, ale zobacz już.
A jak tobie się podobało łowienie białorybu?
No, zadowolony jestem.
Zadowolony?
Rewelacja.
<laughs> Chodzi ta wędeczka, nie?
Ugięta jak.
Zabawa po prostu, nie?
Chociaż to troszeczkę za delikatne jak dla
Nie, nie za delikatne, jest petarda. Siądzie większa ryba, to dopiero będzie hol, nie?
mnie. No jak przy płotce się wygina w pałąk, to...
Wszystko to dobre szybko się kończy. Kończymy naszą przygodę z łowieniem białorybu. Było cudownie po prostu, mi się tak już Micha cieszy. Wreszcie na rybach, wreszcie udało się wybrać na te ryby, połowić. Pogoda, takie widzicie, słoneczko, ale zimno. Rybki coraz chętniejsze do zabawy. Wędka Nautilio przetestowana, daje tyle frajdy łowienie takie białorybu, polecam Wam zacząć. A tym bardziej z takim niedrogim, fajnym sprzętem jak te wędeczki z tej serii Nautilio. Zakupcie sobie i pobawcie się, bo naprawdę zabawa jest przednia, zabawa jest cudowna. No nic, pamiętajcie zostawić łapę w górę, jeżeli film Wam się podobał i widzimy się już w kolejnych odcinkach na kanale Mistrall Fishing. Na razie, elo, cześć.